W Galerii Sztuki Współczesnej kolejna wystawa. Tym razem rozpatrujemy śmierć.
Tak, w BWA powracamy do tego tematu, jeśli chodzi o wystawę Śpiewająca nad kośćmi Izabeli Ołdak. Ten tytuł wziął się ze staromeksykańskiej legendy, zgodnie z którą mędrczyni, stara kobieta, wiedźma siedzi w przestrzeniach pustkowi i swoim śpiewem ożywia kości padłych zwierząt. Te kości pokrywają się mięśniami, później skórą i zwierzęta ożywają. I do tej legendy nawiązała zaproszona przez nas artystka, która pokazała swoje prace w małej przestrzeni. Ona urodziła się w Węgierskiej Górce, ale ma zamiłowanie do podróży. Bardzo wiele czasu spędza w Azji, w Ameryce Południowej, gdzie tropi przede wszystkim historię ornamentu i jego znaczenie w różnych kulturach. Zbiera też miejscowe baśnie i legendy, które później wykorzystuje w swoich pracach. I do BWA przygotowała zupełnie nową pracę, pracę dostosowaną do małej przestrzeni, z wykorzystaniem popiołów, z których usypała bardzo skomplikowane, piękne, jeśli chodzi o formę, wzory.
No właśnie, do czego ma służyć ten popiół?
Ten popiół został użyty przez artystkę jako materiał, z którego podczas trzydniowego performansu sypała swoje wzory.
Tutaj zwiedzający mogą pochylić się nad tymi popiołami. Ten popiół cały czas będzie zachowany tutaj na tej wystawie.
Wystawa trwa już tydzień. Liczymy, że będzie można ją oglądać do końca lipca. Jednakże te prace mają bardzo charakterystyczną strukturę, ponieważ są usypane z popiołu, czyli z materiału bardzo nietrwałego. Ten wzór stopniowo zaciera się pod wpływem ruchu odbiorców, ich oddechu, dotykania właśnie tych ornamentów przez zainteresowanych.
Z jakimi emocjami spotkała się ta wystawa właśnie wśród zwiedzających?
Wystawa jest dosyć nietypowa, ponieważ, tak jak mówiłam, poprzedził ją trzydniowy performance, podczas którego artystka sypała wzory z popiołów i tutaj jest istotny ten element rytuału, który bardzo często pojawia się w twórczości Izabeli Ołdak. Te sypanie ornamentów na podłożach różnych galerii, ale także w mieście, ma dla niej znaczenie medytacyjne i oczyszczające, tak jak w przypadku mandali, z którymi też bardzo często artystka pracuje.
Jest to artystka, która tutaj w BWA gości po raz pierwszy?
Izabela Ołdak miała okazję pokazywać swoje prace parę lat temu w cyklu prezentującym śląskich artystów. Był to cykl kuratorowany przez Stanisława Rukszę i Marka Kusia, cykl Śląsk Active.
I na koniec powiem jeszcze, do kiedy można zwiedzać w Galerii Sztuki Współczesnej tą wystawę?
Wystawę Izabeli Ołdak, tak samo jak wystawę dyplomów absolwentów Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, możemy w Galerii Sztuki Współczesnej oglądać do końca lipca.